Dzisiaj kilka słów na temat emocji, a dokładnie na temat złości. No to taka trudna emocja, która wiadomo bardzo mocno nas zatruwa, bardzo mocno nas uszkadza, ale tak naprawdę ma również swoje dobre strony. Warto pamiętać, że nic nie jest w naszej, w naszej rzeczywistości czarne ani białe, a zatem złość jako emocja pełni też pewną określoną funkcję. Po pierwsze, to o czym wszyscy doskonale wiemy, to kwestia tego, że każda emocja pokazuje nam pewne lekcje do przerobienia. Emocje są drogowskazami, nawet jeśli są trudne, nawet jeśli w jakikolwiek sposób ich manifestacja w naszym życiu nam dokucza, nam przeszkadza, nas męczy, zawsze jest to ważna wskazówka. Temat złości, pamiętajcie, jest o tyle istotny, że jest naszą formą również obrony. To także nasza energia witalna, która manifestuje się jako siła, która będzie nas broniła wtedy, kiedy jakaś część nas czuje się zagrożona. Przecież złość pojawia się w ogóle w całym świecie, nie tylko u ludzi, także u zwierząt, przede wszystkim jako efekt obrony, a zatem pies zaczyna warczeć, bądź szczekać, bądź w jakikolwiek inny sposób szykować się do ataku wtedy, kiedy się po prostu boi. Warto o tym pamiętać, przede wszystkim dlatego, że pod każdą złością czai się lęk. Ten lęk jest tym, co wymaga uzdrowienia. A zatem pierwszym i podstawowym tematem w pracy ze złością jest zawsze poczucie bezpieczeństwa. Kiedy czujemy się bezpieczni, wówczas nie czujemy złości. To uproszczenie, ale <clears throat> oczywiście odnajduje ono bardzo dobrą ścieżkę do pracy z tą właśnie emocją. To uproszczenie pokazuje, w jaki sposób możemy odkopać te pierwotne przyczyny, które prowadzą nas do odczuwania takich trudnych emocji, jaką jest złość. Na pewno większość z Was zna tę bajkę o dwóch wilkach, tak? Stary Indianin mówi, mam w sobie dwa wilki, aktywny jest ten, którego karmię. Prawda jest taka oczywiście, że my powinniśmy być świadomi obu tych wilków i powinniśmy tak naprawdę dawać im głos jednemu i drugiemu. To, co ważne w przeżywaniu złości, w uznawaniu złości, to oczywiście szacunek dla siebie i dla innych.
Złość nie powinna manifestować się w takiej formie, w której ranimy zarówno siebie, jak i innych. Bardzo często ranimy siebie złością, ponieważ pamiętajcie, nawet jeśli krzyczymy, klniemy, wypowiadamy różne inwektywy pod adresem jakiejś osoby, która na przykład nas zraniła, to wszystkie te słowa przechodzą przez nas, czyli najpierw uderzają w naszą istotę, najpierw ranią nas. Właśnie dlatego warto pamiętać, że złością ranimy po pierwsze i przede wszystkim siebie. Dlatego trzeba być tak ostrożnym w pracy z tą emocją. Oczywiście, tak jak wspomniałam, szacunek, uznanie dla tej emocji, ponieważ niesie ona nam ważne informacje. Ale to nie oznacza, że my mamy pozwalać, żeby ta emocja rządziła nami, czyli żeby manifestowała się w naszym życiu w taki sposób, w który właśnie rani nas, a potem oczywiście jeszcze uderza w innych, więc rani innych. Nie o to chodzi. Bardziej chodzi o umiejętność stawiania pewnych granic. A więc po pierwsze, jak powiedziałam, jest to kwestia zauważenia, że nie czujemy się bezpieczni. Zauważenia, że skoro pojawia się złość, to znaczy, że czegoś się boimy, tak? Boimy się jakiejś straty, boimy się e, e, wstydu, boimy się poniżenia, boimy się być może utraty zarówno wpływu, kontroli, jak i na przykład konkretnych rzeczy. A więc złość zawsze pokazuje jakiś lęk, który wymaga naszej uwagi i naszego uzdrowienia. Ale po drugie, złość pokazuje także tę przestrzeń, która pozwala nam stawiać granice. Tu jest miejsce na asertywność. W momencie, kiedy odczuwam złość, ta złość może być zasadna. Oznacza to, że ktoś przekracza pewne granice, że ktoś przekracza pewne zasady, że ktoś w jakiś sposób czyni rzeczy nieodpowiednie, nieetyczne, niewłaściwe i ja mam pełne prawo przeciwstawić się temu. A więc kwestia asertywności. Kiedy pojawia się złość, warto to pytanie zadać. Czasami ta złość jest nawykowa, czasami jest bezzasadna, czasami rzeczywiście zabiera nam tylko energię i zdrowie i siły. Bo tak, bo oczywiście ta emocja zabiera nam zdrowie, zabiera nam siły, zabiera nam energię. A zatem jest czymś naprawdę toksycznym i naprawdę szkodliwym. Więc jeśli pozwalamy sobie na to, żeby ona w nas trwała, żeby ona w nas się kokosiła, żeby ona nas rozrywała na strzępy, to szkodzimy sobie. Niemniej jednak, jeśli się pojawia, warto ją zauważyć, Warto przyjrzeć się temu, co się dzieje z nami i zadać sobie pytanie, dlaczego odczuwam to, co odczuwam. Bo być może odpowiedź dotyczy właśnie przekraczania naszych granic, na co mamy prawo się nie zgadzać. Mało tego, nie tylko mamy prawo, ale czasami nawet powinniśmy wejść w taką energię asertywności, w której chronimy siebie i w której ustalamy te granice, potwierdzamy te granice i chronimy w oczywisty sposób samych siebie. A zatem y, pamiętajcie proszę, że złości zawsze warto się przyjrzeć i zadać pytanie, dlaczego się pojawia, bo czasami jest potrzebna, czasami jest pozytywna, czasami ma prawo wybrzmieć, aczkolwiek tak jak powiedziałam, pilnujmy, aby nie szkodzić sobie, nie szkodzić innym. Więc bardziej chodzi o to, żeby ją zauważyć i przeanalizować, a nie o to, żeby ona zawładnęła nami i żeby zapanowała na przykład nad całą godziną naszego życia, czy nawet nad całym dniem. No, żadna tego typu emocja jak złość nie jest dla nas korzystna, ale jeśli się pojawia, należy uważnie się jej przyjrzeć.